Witam was w pierwszym odcinku drugiego sezonu Mam Talent. Zasady wszyscy znają, więc zaczynamy. Zapraszamy pierwszego zawodnika.
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah.
Jesteś martwym memem, nie przechodzisz dalej. Teraz zapraszamy dwie następne zawodniczki, Applejack i Rainbow Dash.
Cześć, ja jestem Applejack, to moja przyjaciółka Rainbow Dash. Pokażę wam moją sztuczkę ze super szybkim mówieniem.
You know what, Rainbow?
Wow, naprawdę szybko mówisz, przechodzisz dalej.
No i tak się przechodzi dalej w Mam Talent.
Dobra, nieważne, następną zawodniczkę proszę.
Może mnie znacie, a może nie, ale jestem Ruda Kitka i zagram wam We Are Number One na moim flecie.
C O przechodzisz dalej.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Urhary.
I dziś pokażę wam, jak się biega.
Picy, picy, picy. Picy, picy, picy.
Dziękujemy za wspaniałą demonstrację biegu. Przechodzisz dalej. Zaraz, kto ma być ostatnim? Ok, zapraszamy kaczuszki.
Cześć, jesteśmy kaczuszki i zatańczymy i zaśpiewamy naszą ulubioną piosenkę.
Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Fa, fa, fa.
A few moments later.
Bo wszystkie kaczki lubią wodę, w niej uwielbiają kąpać się.
Nie, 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 przestańcie, nie przechodzicie dalej. Jeszcze jedno info. Okna dzisiaj to wszystko, do widzenia.